Cześć, cześć, cześć moje misiaczki, witam was serdecznie, tutaj Hanta. Dzisiaj sobie zrobimy taki nietypowy materiał jak na ten kanał, czy w ogóle jak na mnie. Zrobimy sobie Hanta reaguje na kartę na czasie. Dzisiaj jest akurat 1 maja, więc taka okrągła data, w sensie, że początek miesiąca. To jest dobry moment na to, żeby zobaczyć, co tam na karcie na czasie dzisiaj jest. No i przechodzimy sobie. Pierwsza rzecz, blok ekipa, nowy Drechol Wojtasa od Spinka Film Studio. Ogólnie, że blok ekipę kojarzę, także to jest całkiem spoko, spoko produkcje. Oczywiście takie bardzo specyficzne.
Całe miasto zasrane. <laughs> Zajebiście, nie?
Zajebiście.
Świniobranie, czas zacząć! Jak to nie wejdziemy?
<laughs> No nie wejdziecie.
200 metrów i to spokojnej jazdy. Spierdalamy na piechtę!
Okej, poziom blok ekipy nigdy nie zawodzi. Dalej, co to jest? Solar Hot 16 Challenge 2? Brzmi strasznie dziwnie. Okej, to są jakieś freestyle. Pominam wszystkie takie rzeczy muzyczno-raperskie, bo jakby to w ogóle... Nie, mnie to nie interesuje. Kanał hrejterzy, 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 nie wiem jak to czytać.
Dzień dobry, ja chciałem zapytać, jak tam sytuacja z moim wnioskiem o dofinansowanie? Czy doszedł? Proszę pana, wszystkie wnioski złożone elektronicznie zostały odrzucone.
<laughs> Ja już ogólnie widziałem ten materiał, on jest całkiem zabawny. Co prawda ma 2 minuty i to jest taki bardzo powolny żart, ale bardzo aktualny i no jakby ja to też totalnie rozumiem, bo też niestety dogadać się teraz z ZUS-em, czy w ogóle dodzwonić się do ZUS-u i dogadać się o jakieś wypłacanie jakichś świadczeń, to jest jakaś po prostu masakra. Także obecna sytuacja to nie jest dobry czas na posiadanie dzieci.
Pana wniosek został odrzucony.
No właśnie tak to wygląda w tych urzędach, po prostu no, nic nie załatwisz. Ale wiecie, ja już jestem do tego przywyknięty, byłem na studiach, studia wyglądają dokładnie tak samo jak załatwianie czegokolwiek w urzędzie. Dobra, dalej mamy coś tam, jakieś ćmy, to widzę, że to już jest jakaś piosenka, pewnie jakieś rapsy. Dalej mamy Assassin's Creed Valhalla. Miało się to nazywać Ragnarok, będzie się nazywało Valhalla. Okej, no cinematiki naprawdę piękne, ale to wiecie, to jest Ubisoft, oni mają kupę kasy i o ten moment zobaczcie, tutaj pod drzewem niby stoi Odyn, o właśnie, i nagle zniknie i odleci kruk, tak? Tak, odlatuje kruk. To jest scena żywcem wyjęta z pierwszego... Odyn jest z nami. W ogóle to jest po polsku, nie widziałem tej wersji po polsku. Ale to jest ogólnie scena wyjęta żywcem z pierwszego odcinka, samego początku pierwszego odcinka Wikingów. Ten serial już ma trochę lat i trochę sezonów. Chyba jest zakończony, tak mi się wydaje. No jest ukryte ostrze, tylko jakoś tak dziwnie. Na ręce zamiast pod ręką, trochę bez sensu, ale generalnie to już wiemy, że po prostu ten Assassin's Creed nie ma nic wspólnego z uniwersum Assassin's Creed. Po prostu chcieli zrobić grę o wikingach i podciągają ją pod dużą franczyzę. O, przepis, o którym nikt nie słyszał, to na pewno jest bardzo ciekawe. O, wygląda jak kupa. Nie, to czekolada.
Tyle dobrze, chociaż można się pomylić. Jak ktoś ma małe dzieci, to wie. W sensie, że jakby to, jak to wygląda, to są bardzo różne konsystencje. Okej, jajka mieszasz pewnie z mąką i czymś tam. I z więcej jajek, i mieszasz jajka i dodajesz do tego... Czy to ciasto jest w ogóle upieczone? Tak, ono było pieczone w pewnym momencie, mam wrażenie. O, tu. Aha, i po prostu ma tyle masy. No trudno, ja generalnie ciasta sobie nie mogę upiec, dlatego że mi się zepsuł piec i nic nie możemy piec w piecu. Mamy najbardziej niebezpieczną rybę na świecie od kanału Cuda Świata.
Jako najbardziej niebezpieczne ryby ludzie myślą o rekinach. Prawda jest jednak, przez rekiny co roku umiera od...
O Jezu, jaki cinematic. Boże święty. No to Ubisoft to się może schować. To jest śmieszna ryba.
Najbardziej popularne określenie na rozdymkowate pochodzi z Japonii.
Rozdymki są mega niebezpieczne, jeżeli chodzi o ich jedzenie, bo są mega trujące i naprawdę trzeba być mega certyfikowanym sushi masterem, żeby móc przyrządzić taką rybę. Ale to zawsze jest ryzyko, że możesz zabić swojego klienta, więc jakby nie, lepiej nie próbujcie tego. Na czacie jest też normalnie, słuchajcie, Disney Channel ze swoją jakąś bajką. Zamordują ją. O, nie, nie zamordowali. No okej, dobra. No w każdym razie jakaś bajka, pewnie bardzo interesująca. Polish Sausage, pasjonaci dobrego smaku.
Chińszczyzna! Wszędzie poznam ten zapach. Curry.
Tak, to chodzi o to, że wiecie, gdzie trzymali te palce. Żeńskich w waginie. Coroczny zjazd ginekologów. No dokładnie tak, jak się spodziewałem.
Komentowanie kolejnego sezonu Metamorfoz Włosowych.
Okej, to jest dziewczyna, nie mam pojęcia, jak ona się nazywa. Wiem, że Ania ją ogląda. Włosomaniaczka ocenia przemiany w top model, nie umiem mówić, ale to nie jest istotne. Ogólnie dziewczyna bardzo dba o swoje włosy i robi tonę po prostu fajnych, chyba ponoć fajnych poradników o właśnie dbaniu o swoje włosy i ma mega długie, rude włosy, które oczywiście są farbowane, oczywiście nie żadnymi chemicznymi środkami, tylko hennowane. Tak, ja o tym wszystkim wiem, bo Ania moja też hennuje się na rudo.
Gdzie są te zniszczone włosy? Ja się tutaj pytam.
Ja też nie wiem, gdzie są zniszczone włosy, bo totalnie się na tym nie znam. Co prawda sam mam długie włosy, ale nawet nie jestem w stanie stwierdzić, czy one są zniszczone, czy nie.
To widzę i faceta, i kobietę.
Oj, a ja widzę za to spalone włosy.
To jest fajne, bo wiecie, ona tutaj, tu jest temat kontrowersyjny poruszony, bo jeżeli dobrze rozumiem, ja co prawda tego programu nie oglądam, ale gdzieś tam w jakichś tam newsach się przewinęło, że chyba w Top Model była osoba transpłciowa i to prawdopodobnie jest ta osoba transpłciowa, która w tym momencie jest na fotelu. W sumie tak wygląda z fizjonomii bardziej jak bardzo szczupły chłopak, ale stylizuje się na bycie kobietą, więc no, przypuszczam, że to o tą osobę chodzi i tutaj wiecie, taki element wyśmiewania się, ale na szczęście nasza tutaj koleżanka Ruda, nie mam pojęcia, jak ona ma na imię, sorry.
Agnieszka, okej, ona ma na imię Agnieszka, już się właśnie dowiedziałem. Ocenię tak naprawdę włosy i to jest fajne, że tam, dobra, program programem, ale ja się skupię na włosach, bo to jest jej temat. Fortnite prezentują. Czy to jest piosenka, czy co to w ogóle jest? To jest cinematic? Okej, czyli rozumiem, że jest jakiś raper, który robi teledyski w Fortnite. Cudownie, po prostu wow, to jest właśnie content, na który czekałem.
Witajcie w Poszukiwaczu, w którym jak zawsze mam dla
No i przed nami mistrz YouTube'a, czyli Adam Poszukiwacz, który jeżeli sami nie potraficie wejść na kartę na czasie i zobaczyć, które filmiki są najpopularniejsze, to Adam za was to już zrobił. W sensie on wszedł i on to zobaczył i wam teraz zrobił z tego wideo i możecie zobaczyć jego materiał o tym, że on patrzy na kartę na czasie. To jest dokładnie ten film, który nagrywam.
Oh my goodness, first shot!
No komuś uciekła krowa generalnie i wpadła do czyjegoś basenu i ktoś ją złapał, jak coś rancherzy. Taka w sumie ich praca. Ludziom to odwala na tej kwarantannie. A, dzieciak chciał mieć idiotyczną fryzurę, którą ma jakiś piłkarz, który ma idiotyczną fryzurę i jak już ją dostał, to się skapnął, że to jest idiotyczna fryzura. Skacz na mnie. Nie skacz na mnie. Daj mi wejść do samochodu. Dobry, dobry. Już, do widzenia. Chciałbym Was uspokoić. Rzeczywiście tego typu materiałów, jak to, co widzieliście w tej inscenizacji na początku, nie będzie ani na tym kanale, ani na moim kanale, czyli Hantaa, ale trochę nie mogłem znaleźć odpowiedniego tematu na ten tydzień, a akurat tak wypadło, bo widzicie tą rotację materiałów. Najpierw nagrywa w jeden tydzień jest Ani vlog, potem mamy podcast, potem jest mój vlog i potem znowu jest Ani vlog, więc za tydzień zobaczycie się z Anią w materiale. Ja, tak jak mówię, nie miałem troszeczkę pomysłu, co wam zrobić, ale stwierdziłem, że może po prostu zrobimy sobie taką szczerą pogadankę. I postanowiłem zrobić wam taką improwizację. Dużo mam myśli w głowie, więc na początku mogę nieskładnie mówić, ale może to się z czasem tego materiału unormuje. Miałem też jeszcze jeden pomysł w głowie, też trochę osobisty, też trochę w oparciu o to, co właśnie widzieliście, aczkolwiek nie wiem, czy to jest jeszcze ten etap, kiedy to powinienem zrobić. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby zrobić takiego vloga. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Więc o co mi tak naprawdę chodzi dzisiaj? Chciałem się taką szczerością trochę z wami podzielić.
Bo jak wiecie, mój kanał, wiecie, nie wiecie, kanał HANTAA prowadzę już 8,5 roku. Na obecną chwilę jest tam 62 tysiące subskrypcji, aczkolwiek nie ma to żadnego absolutnie przełożenia na wyświetlenia. Te wyświetlenia są bardzo marne, naprawdę okropnie słabe. W tym momencie jestem zadowolony, jeżeli na którymś z filmów uda mi się dobić do 1000 wyświetleń. To naprawdę wiem, że to był film, który się podobał ludziom i w który ludzie chcieli kliknąć. No i oczywiście chciałbym bardzo, żeby moje filmy były klikane i oglądane. Nawet jeżeli 100% odbiorców nie będzie oglądać tego filmu do końca, tak naprawdę bardzo niewielka garstka osób, które ogląda filmy, ogląda je do samego końca. To też zaczęliśmy z Anią i na tym kanale, i na moim kanale HANTAA praktykować taką rzecz, że hej widzu, jak dotarłeś do końca tego materiału, to wpisz w komentarzu to i to. Bo to jest taki aspekt psychologiczny na zasadzie, jeżeli mam widza, który poświęcił mi 100% swojej uwagi oglądając film do końca, to mogę go prosić o tą jeszcze jedną rzecz, o napisanie komentarza, bo to nie to, że on nie chce pisać tego komentarza, tylko po prostu nie pamięta albo stwierdzi, a nie mam co napisać, a to jest takie danie wam po prostu gotowej odpowiedzi. Napisz to. Pochwal się, że dotarłeś do końca materiału. Ale jeżeli będziecie pisać, ha, dotarłem do końca materiału, obejrzałem cały film, no to to jest takie chwalenie się. A tak, jeżeli wpiszecie jakąś frazę, którą ja wam podam, to po prostu inne osoby, jak będą czytały komentarze, będą miały takie, o co tu chodzi w ogóle, czemu gość napisał taką rzecz? No, więc wtedy to ich zachęci troszeczkę do tego, żeby zobaczyć cały materiał, bo może ja o tym mówię w filmie. A takie tam psychologiczne triki. Ale dobra, wracając, bo to generalnie ma być o mnie ten materiał. Jak widzicie, ja nie miałbym problemu z tworzeniem takich treści, jak widzieliście na początku tego odcinka, czyli naprawdę branie czegokolwiek, branie filmów z karty na czasie, czy szukanie jakichś głupkowatych, śmiesznych filmików, ciekawostek ze świata i po prostu mówienie o nich. Jest cała masa takich kanałów na YouTubie, naprawdę ogrom. I te kanały mają wyświetlenia i to gigantyczne wyświetlenia. Kanały, które naprawdę tworzą materiały, które naprawdę ciężko się ogląda. Mi, jako twórcy, który ma wieloletnie doświadczenie, bo widzę, jak bardzo ten materiał ich jest przeładowany reklamami, przeładowany takim nastawieniem, mój odbiorca to debil i muszę mówić bardzo dużymi literami do niego, żeby on to zrozumiał. Powtarzanie w kółko tych samych frazesów, które nie oznaczają nic. Ale najgorsze, że to się klika i to się ogląda, bo w tytule jest napisane 10 ciekawostek o dupie Marynie. I naprawdę ludzie to klikają i oglądają. I ja mam świadomość, że jakby moja działalność na kanale HANTAA, wiecie, jest związana z grami, więc no wiadomo, tych zagrajmerów też jest pełno. Też część zagrajmerów się przerzuciła na jakieś inne materiały, aczkolwiek to zazwyczaj byli zagrajmerzy, którzy grali w takie totalnie YouTube'owe, popularne gry, nie wiem, grali w Fortnite'a, może teraz Fortnite jest złym przykładem, ale grali w jakiegoś Minecrafta kiedyś, czy w CS-a i tak dalej. No i zobaczyli, że tutaj ta popularność tych materiałów, czy w League of Legends, oni stwierdzili, okej, Ta popularność się skończyła, przerzućmy się na jakieś takie niezobowiązujące materiały o zasadniczo niczym i też będą wyświetlenia. Strasznie się tu duszno zrobiło w tym samochodzie, więc otworzyłem trochę okna i mówię, to nie jest problem dla mnie, żeby robić takie materiały i może miałbym wyświetlenia na tych swoich filmach, tylko że nie chcę. Nie chcę, bo ja się z tym źle czuję. I nie chodzi o kwestię nagrywania tego, że nie czuję się w tym komfortowo, bo udawanie takich, wiecie, emocji, oglądanie, rzucanie jakimiś pseudociekawostkami, pseudozabawnymi żartami, to nie jest problem. Ja z tym nie mam problemu. Mógłbym to robić. Nie chcę, bo psychicznie czuję się z tym źle, bo czuję, że tworzę materiał dla półgłówków, a ja nie do końca chciałbym mieć takie osoby jako swoich widzów, jako swoich odbiorców. I nie chodzi mi tutaj, żeby wrzucać od razu wszystkich do jednego wora, tak? 99% YouTube'a to matoły i oglądają bzdury dla matołów. Nie, wiadomo, że to są ludzie, którzy nie mają co robić z wolnym czasem, zwłaszcza w dobie tego, co się teraz dzieje. Po prostu ludzie szukają trochę odmurzenia, czy jakichś ciekawostek, coś, co po prostu na chwilę im pozwoli zająć mózg. To jest dokładnie to ten sam powód, dla którego się często włącza telewizor. Włączanie telewizora, który po prostu sobie idzie w tle przez ileś tam godzin, żeby nie słyszeć tej takiej ciszy dookoła nas. Niestety otworzyłem sobie okno, ale pies mi tutaj skacze, bo mnie słyszy. No i z tym swoim kanałem utknąłem teraz w takim miejscu dziwnym, że z jednej strony on nie przynosi tak żadnych dochodów. No po takim czasie to fajnie, żeby już przynosił dochody, ale to nigdy nie było moim priorytetem, więc jakby to nie jest istotne. Ale nie ma tam zbyt dużej aktywności ze strony widzów, nie ma zbyt dużo wyświetleń czy innych statystyk, no to wszystko za sobą idzie. Niestety bardzo często spotykam się z takimi sytuacjami jak niedawno, czyli na kanale był Doom Eternal, na kanale było Resident Evil najpierw dwójka, potem trójka, potem dodatki do dwójki i z tych dwóch, trzech gier właściwie większość filmów dostała żółtego pieniążka, czyli po prostu ograniczenie wyświetlenia reklam, a co za tym idzie ograniczenie w ogóle zasięgów tego filmu, bo te dwie rzeczy się łączą ze sobą. I nie myślę, że jest inaczej. Jest dokładnie w ten sposób. Jeżeli film dostaje ograniczenie zarabiania na nim, to z automatu dostaje ograniczone zasięgi. I po prostu większość osób nie wie, że ten film istnieje. I w ogóle to jest problem i przypadłość tego kanału, że większość ludzi, którzy mnie subskrybują, w ogóle nie dostaje żadnej informacji o tym, że ja taki film przesłałem, że ja w ogóle przesyłam filmy. A ja przesyłam przez ostatni rok przynajmniej po jednym materiale dziennie, a odkąd się zaczęła ta cała sytuacja, że wszyscy siedzą w domach, to po dwa materiały dziennie. Raz się chyba nawet trzy filmy zdarzyły. I jeżeli ja w jakikolwiek sposób chcę mieć jakieś wyniki oglądalności na tym kanale, to właśnie muszę tak robić. Muszę robić długie materiały i wrzucać ich dużo Żeby jakby sumarycznie się zebrało na każdym filmie po kilkaset wyświetleń i to mi na koniec miesiąca da jakieś tam statystyki, ale to w algorytmie YouTube'a jest bardzo źle postrzegane. I coraz bardziej się wkopuje w taki dołek niewidzialności tego kanału, tylko że właśnie problem polega na tym, że ja tam nagrałem prawie 5000 materiałów przez ponad 8 lat. We wrześniu tego roku będzie 9 lat, jak prowadzę ten kanał. I szczerze mówiąc, nie potrafię inaczej. Tak bardzo YouTube wpisał się w moje życie, w moją codzienność, że czasem nie wiem, co mam robić, jeżeli tego nie mam. Przykładem, wyjechaliśmy teraz na wieś do rodziców Ani, no i jesteśmy tutaj, no właściwie ponad 2 doby. I ja nie do końca potrafię sobie zorganizować czas, mam wrażenie. No bo wiecie, oczywiście mógłbym się zająć dzieckiem, bawić się z dzieckiem, tylko że przyjechaliśmy tutaj właśnie dlatego, żeby dziadkowie się troszeczkę, no posiedzieli z własnym wnukiem, mogli się cieszyć, że mają wnuka, no bo nie widzieli się ponad 2 miesiące. Na początku on w ogóle tak mało kojarzył, kto to jest, później coś tam, aha, dobra, to już chyba kojarzę, to można się bawić i śmiać. No a ja zasadniczo nie wziąłem sobie ani żadnej książki, nie mam dostępu do swoich codziennych przyborów, czyli komputera, konsoli. No i właściwie nie wiem, co ze sobą robić. Tak bardzo się wpisało to w moją codzienność. I jak sobie pomyślę, że miałbym z tego zupełnie zrezygnować, to nie wiedziałbym, co robić. Czy granie w gry dawałoby mi tam taką satysfakcję? Pewnie grałbym trochę więcej nawet niż teraz, dlatego że kwestia montowania tego, nagrywania, ilekroć są sytuacje takie jak teraz z Doomem Eternal, że będąc w 2/3 fabuły gry, nagle wysypuje mi się zapis, nie mogę z tym nic zrobić, nie mogę tego naprawić i muszę przechodzić grę od nowa. Pomimo nagrania 20 odcinków z tej gry, muszę przechodzić to wszystko od nowa, żeby móc w ogóle kontynuować serię. Ale w przeciągu tych 8 lat ponad, takich przypadków ja miałem mnóstwo, bardzo dużo. Ja miałem bardzo dużo różnych problemów z nagrywaniem różnych serii, naprawdę. I mimo tych wszystkich przeciwności losu <laughs> i YouTube'a, no to jednak cały czas w tym trwam i zawsze starałem się, wiecie, wrócić do gry, rozegrać wszystko od nowa, powrócić w jakiś sposób do tego zapisu, czy próbować wszystkich innych metod, po to, żeby kontynuować serię i naprawdę w przeciągu tych ponad 8 lat jest niewiele gier, z których serie zostały zawieszone i nie były kontynuowane z różnych przyczyn, ale cały czas gdzieś z tyłu głowy mam te gry i wiem, że chciałbym do nich powrócić i tę serię pokończyć. I zdarza się raz na parę miesięcy, że ktoś z Was przypomni sobie również o takiej serii, o takiej grze i na przykład nie tak dawno dostałem komentarz: hej Hanta, a jak tam GTA 3? Dokończysz kiedyś tą serię, bo czekam już 6 lat. I to jest piękne i właśnie dla takich ludzi ten kanał dalej istnieje, no i przede wszystkim dla mnie oczywiście, ale to daje mi tą motywację, że wiem, że są ludzie, którzy od lat siedzą na tym kanale i oni bardzo chętnie oglądają materiały moje i chcą dalej to oglądać. Fenomenem tutaj jest Rudy. Nie chcę używać imienia i nazwiska, które znam, ale Rudy Nie wiem, czy to zobaczysz, ale to jest dopiero osoba, która jest fenomenem dla mnie, dlatego że to jest mój pierwszy subskrybent i on nadal po tych 8,5 roku ogląda moje materiały i je komentuje. I to jest niesamowite. Są plusy tej całej sytuacji. Dostaję od was wiadomości, zwłaszcza na streamach, o tym, że lubicie właśnie ten klimat, który jest u mnie, że ja jestem dosyć spokojny w tym, jak komentuję, pomimo tego, że się często denerwuję, wkurzam, ale to też takie... Dla was to jest narzekanie. Dla mnie nie do końca narzekanie, ale też takie żywiołowe wyrażanie swojej opinii i czasem trochę po prostu takiego objechania gry czy systemu, który w tej grze występuje. Dla mnie to jest taki sposób na uporanie się z tym, w sensie wylanie tych swoich emocji naraz i po prostu pominięcie już tego w dalszym etapie, że okej, ja już się na tą rzecz nawkurzałem i wystarczy, nie muszę dalej, tak? Chociaż to nie zawsze działa. No jak gra ma zrąbany system, to ma zrąbany system. Usłyszałem kiedyś od T-Volta takie fajne słowa, miłe. Powiedział tak, wiesz stary, ja ci zazdroszczę jednej rzeczy na tym twoim kanale. Ty nie musisz robić nic pod widzów. I to jest clue tego, dlaczego ten kanał wygląda tak, a nie inaczej. Bo ja zawsze na pierwszym <laughs> miejscu stawiałem siebie. Robiłem takie materiały i z takich gier, które odpowiadały mi w pierwszej kolejności. A dopiero w drugiej kolejności myślałem o tym, co się komuś podoba, kto ogląda. I oczywiście na YouTubie to jest złe podejście, ale ja w tym wszystkim chciałem pozostać prawdziwy, chciałem pozostać sobą. Nie chciałem udawać kogoś, kim nie jestem. I człowiek sobie teraz myśli, że to był błąd. Pozostawanie sobą nie przyniosło mi żadnych korzyści. Ale gdybym zaczął te, dajmy na to, 6 lat temu mocno udawać tego, kim nie jestem w tych materiałach, to pewnie byłbym w tym momencie w zupełnie innym miejscu, gdzieś może obok T-Volta. Mam takie przemyślenie od jakiegoś czasu, że naprawdę bardzo chciałbym móc pracować zdalnie, bez wychodzenia z domu w ogóle. Ale nie chodzi mi tutaj o to, że zarabiałbym teraz na YouTubie takie kokosy, że bym sobie budował willę z basenem. Absolutnie nie, bo ja jestem jednak osobą pracowitą i ja też nie wiedziałbym, co robić z wolnym czasem przez ten cały dzień, ale chciałbym być w takim momencie życia, żeby mój kanał pierwszy przynosił mi jakieś dochody, drugi kanał, który teraz rozwijam, mógł na niego poświęcić na tyle czasu, że nie musiałbym w niedzielę po południu siedzieć w samochodzie i nagrywać wam materiał. I jak wrócę wieczorem do domu, to będę go montował tak, żebyście go w poniedziałek dostali, zgodnie z naszym założeniem, że w poniedziałek puszczamy wam materiał na kanał. Tylko żebym faktycznie miał cały tydzień, czy nawet dwa na przygotowanie sobie na spokojnie tego materiału Jednakowoż nagrywając codziennie wam materiały na pierwszy kanał i nawet dodatkowo do tego pracować graficznie, no dla jakiegoś tam, dla jakiejś agencji, czy kogokolwiek, czy robić jakieś projekty graficzne, bo ja lubię pracować i naprawdę jak jest to praca, która sprawia mi przyjemność, daje mi jakąś satysfakcję, to nie chcę z niej rezygnować, absolutnie. I praca, którą teraz wykonuję, daje mi w jakiś sposób satysfakcję. Tylko to wszystko się rozbija o finanse. Te wszystkie rzeczy, które ja robię, robię trochę kosztem swojego snu przede wszystkim, kosztem wolnego czasu, który można by spożytkować w zupełnie inny sposób, w jakikolwiek sposób. Nie pamiętam, kiedy ostatnio wziąłem książkę do ręki i zacząłem czytać. Nie pamiętam, nie mam na to czasu, a bardzo bym chciał. Naprawdę lubię czytać i mam sporą biblioteczkę książek, których nawet nie dotknąłem, a bardzo bym chciał. I nie przekłada się to w jakiś szczególny sposób na finanse, bo to nie jest tak, że mamy teraz gdzieś tam na koncie zgromadzone 100 tysięcy złotych i lada moment będziemy budować dom albo kupować mieszkanie i wiecie, od dewelopera i je urządzać. Absolutnie nie. I to jest w tym wszystkim najgorsze. W żadnym stopniu to nie przynosi jakichś takich wymiernych korzyści. No i człowiek dociera do momentu, gdzie robi coś od wielu, wielu lat i z perspektywy osoby trzeciej nie ma to absolutnie sensu. I należałoby po prostu to zostawić w cholerę, przestać, zmienić, nie wiem, otworzyć nowy kanał, zmienić content i robić właśnie takie rzeczy, które ja wam tutaj na samym początku przedstawiłem. I może by to chwyciło, pewnie by to chwyciło. Ale z jednej strony nie chcę udawać kogoś, kim nie jestem i robić coś wbrew sobie, bo szczerze mówiąc, mnie takie materiały w ogóle nie cieszą. Mnie takie materiały męczą. Uważam je za durne, robione dla durnych mas. I to jest bardzo niefajne, co teraz mówię, ale niestety takie jest moje zdanie. I chodzi mi tutaj pies i sprawdza, czy wszystko ze mną w porządku. Psie, idź mi stąd. A poza tym nie jestem w stanie przestać tego robić, co już robię, czyli nagrywać wam gry na kanał HANTAA. I to jest taka smutna życiowa lekcja na dzisiaj dla nas wszystkich, że bardzo często jest tak, że wymyślasz sobie jakiś sposób na życie, wiesz, co chcesz robić, co daje ci satysfakcję, co cię bawi, a potem się dowiadujesz, że nie możesz tak robić. Że takie życie jest niemożliwe. Nie wiem, to chyba wszystko, co wam chciałem powiedzieć dzisiaj. Nie wiem, czy wyszło z tego coś mądrego i czy w ogóle zrozumieliście, o co mi chodzi. Nie no, mam wrażenie, że tak. Mam wrażenie, że raczej przedstawiłem to tak, jak chciałem. To jest taka totalna prywata w tym momencie, ale miejcie świadomość, że takie materiały na kanale podTeksty mogą się zdarzać z jednej lub z drugiej strony. Ale mam nadzieję, że już za 3 tygodnie mój materiał będzie bardziej zwięzły i bardziej o czymś, niż ten teraz. No i cóż, na koniec chcę wam tylko podziękować za to, że dotrwaliście do tego momentu, że obejrzeliście cały materiał i mnie wysłuchaliście tego, co mi tam na serduszku leży. Zapraszam was do pozostałych materiałów. Na razie, tak jak mówiłem, są moje vlogi, są vlogi Ani i są podcasty takie społeczne, można powiedzieć. Chciałbym wprowadzić kilka innych rzeczy jeszcze na ten kanał, ale zobaczymy, jak to będzie funkcjonować i czy jesteśmy w stanie. No i oczywiście, jeżeli są jakieś tematy, które Was nurtują, macie jakieś pytania, czy właśnie jest jakiś temat, o którym chcielibyście usłyszeć, dajcie znać w komentarzach. I jeżeli dotarliście do tego momentu filmu, to napiszcie 50 tysięcy łapeczek w górę. Tak, moi drodzy, jeżeli wbijecie już teraz 50 tysięcy łapeczek w górę pod tym materiałem, to automatycznie odblokowujecie kolejny film. Po prostu wy wbijacie, a ja wam od razu publikuję kolejny materiał. Dzięki mordeczki, trzymajcie się, buziaki, pa pa.